Żuk Do Biedronki przyszedł żuk W puk, puk, puk Panie widzi żuka Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik Z galanterią zdjął melonik I powiada Wstań Biedronko Wyjdź Biedronko Przyjdź na słonko Wezmę ciebie aż na łączkę I poproszę o twą rączkę Oburzyła się Biedronka Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata. I zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z Muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla Żuka. Żuk na żonę? 朱卡，朱卡。